Dzień dobry Państwu. My jesteśmy w Zielonej Górze. Trwa konferencja 3 Seas One Opportunity 18-19 maja. Naszym gościem jest dr Łukasz Olejnik. Dzień dobry, panie doktorze.
Dzień dobry.
Panie doktorze, polityka technologii, czym jest, a zajmuje się pan polityką technologii?
Tak, jest to bardzo ciekawe sformułowanie i bardzo je lubię. Czym jest polityka technologii? Jest to dość szerokie pojęcie. Odnosi się ono, można je rozumieć różnorako, można je rozumieć w kontekście naukowym, strategicznym, także czysto politycznym, prawnym. Jest to ogólnie rzecz biorąc to, w jaki sposób państwa ustawiają się wobec technologii, wobec takich rzeczy jak infrastruktury, w jaki sposób państwa obejmują ten obszar, ten temat, to mogą być ujęcia typu odpowiednie prawa, odpowiednie regulacje, zasady, rozporządzenia, standardy również, bo standardy technologiczne to także często domena w przybliżeniu państwowa. To jest po prostu coś, w jaki sposób państwo kształtuje to, jak technologie są rozwijane w kraju, w jaki sposób także być może można nimi oddziaływać na inne państwa, ponieważ polityka technologii ma bardzo wydatny, zwłaszcza dziś, wpływ na także stosunki międzynarodowe, można powiedzieć, politykę międzynarodową. Dlaczego? Dlatego, że wiele technologii jest używane ponadpaństwowo, niektóre państwa są wręcz, niektóre firmy w niektórych państwach są wręcz twórcami czegoś, co jest stosowane przez wszystkich. Te zasady są wobec tego przejmowane przez inne państwa. Wobec tego musimy też stwierdzić, że polityka technologii i ogólnie technologie mogą być nośnikiem wartości. W naszym kontekście moglibyśmy mówić o wartościach takich jak prawa człowieka albo na przykład tak zwane wartości europejskie. I tutaj wyrazem tych wartości są na przykład coraz to nowe regulacje, takie jak rozporządzenie ogólne o ochronie danych osobowych, takie jak Data Act, czyli regulacje dotyczące wykorzystania jakichś danych, Data Governance Act, jak zarządzać danymi, to także jest dyrektywa NIS, czyli podwaliny pod polską ustawę o Krajowym Systemie Cyberbezpieczeństwa.
Zatem polityka technologii to jest takie szerokie spektrum problemów obejmujące to, jak państwa ustawiają się, powiedzmy, wobec tych technologii, jak je mogą kształtować.
Panie doktorze, czy my jako Polacy odrobiliśmy pracę domową w tym zakresie?
Czy my jako Polacy?
Odrobiliśmy pracę domową właśnie w tym zakresie, w polityki.
W tym zakresie polityki technologii. Niestety jest tu dość mieszane doświadczenia, ponieważ oczywiście Polska zawsze musiała przejmować różnego rodzaju prawodawstwo unijne i dzięki temu i po prostu dotrzymujemy kroku w zakresie wielu regulacji, kroku różnym blokom światowym. Niestety w Polsce niektóre tematy, zwłaszcza cyfrowe, zostały podejmowane dość późno, bym powiedział. Wiele się tutaj zmienia w ostatnich latach na przykład. Wiele zmian tutaj zachodzi. Zaczynamy, powiedzmy, można powiedzieć, iść w tym wyścigu. Nie lubię tego sformułowania wyścig, ale zaczyna się działanie. To jest po prostu proces. Nie można powiedzieć, że odrobiliśmy czy nie odrobiliśmy. To jest proces, to jest coś, czym się trzeba zajmować. I stąd na przykład pojawiają się różne inicjatywy podejmujące te nowe regulacje, implementujące je, tworzące różne ośrodki, takie jak na przykład powiedzmy, że Wojska Obrony Cyberprzestrzeni, na przykład Cyberarmia. To jest wyraźny przejaw, gdy polityka technologii bardzo zbliża, wydatnie zbliża się do czegoś, co jest bezpieczeństwem państwa, bezpieczeństwem w sensie wewnętrznym, a także nawet zewnętrznym.
Wspomniał pan doktor o cyberarmii. Jak ona wygląda w praktyce? Jestem ciekaw, bo pewnie budzą się nam jakieś skojarzenia, wyobrażenia, ale gdyby mógł pan doktor wyjaśnić słuchaczom kanału Układu Sił. Cyberarmia, czyli co?
To jest dobre pytanie, panie redaktorze, ale trzeba by je uściślić. Cyberarmia gdzie? Bo cyberarmie, takie jednostki są tworzone w ramach różnych państw. One także współpracują w ramach różnych bloków państw. To jest właśnie kwestia tego, jakie priorytety ustala państwo, co powinno być widziane jako właśnie przejaw wartości, przejaw poczucia bezpieczeństwa, czy też może nawet niebezpieczeństwa. Czym jest cyberarmia? Cyberarmia w uproszczeniu jest jednostką wojskową, strukturą wojskową, która powinna i musi stać na straży systemów wojskowych przede wszystkim, czyli upewniać się, że wdrożenia, konfiguracje, sprzęt, oprogramowania, że jest to dobrze złożone, dobrze skonfigurowane, że jest to bezpieczne, że nie ma możliwości nadużyć, że nie będzie lub będzie też zminimalizowany zakres ryzyk, zakres ewentualnych luk, czyli jest to przede wszystkim coś zwanego operacjami defensywnymi i na samym podstawowym poziomie to jest upewnienie się, że wewnętrzna infrastruktura jest bezpieczna. Ale to nie wszystko, bo cyberarmie mogą obejmować też inne rodzaje operacji, tak zwane <clears throat> ISR, czyli rozpoznanie, rekonesans, to jest zdobywanie informacji, być może częściowo wywiad, być może nawet wsparcie innych rodzajów sił zbrojnych. Stąd możemy przejść do operacji ofensywnych, czyli bojowych, zaczepnych. To mogą być operacje różnego rodzaju, o różnego rodzaju celach. To mogą być operacje zwrotne, czyli w odpowiedzi na jakieś cyberataki, cyberoperacje innych państw na przykład, albo aktorów. To mogą być też operacje czysto ofensywne, agresywne. Przykładowo może być to wysyłanie sygnału, bo i w tym sensie cyberarmia byłaby już integralnym elementem bezpieczeństwa państwa, czyli ramieniem państwa, bo w tym sensie cyberarmia mogła być po prostu wspierać priorytety państwa. Na przykład można by wysyłać sygnały jakiemuś zewnętrznemu aktorowi, zewnętrznemu państwu, można by odpowiadać na jakieś działania tymi działaniami w cyberprzestrzeni, takimi jak cyberoperacje różnego rodzaju.
Jesteśmy na konferencji dotyczącej Trójmorza i pytanie w takim razie, czy właśnie na obszarze Trójmorza w ramach inicjatywy mamy jakiegoś prymusa, państwo, z którego powinniśmy brać przykład właśnie pod kątem cyberbezpieczeństwa, tworzenia tego typu struktur, o których pan doktor wspomniał.
Tak jak już mówiliśmy, obszar cyfrowy, obszar polityki, technologii, obszar cyberbezpieczeństwa, nawet to jest bardzo szeroki obszar. Tradycyjnie uznaje się, że na wysokim poziomie stoi tutaj Estonia. Z uwagi na to, że wcześniej scyfryzowała swą gospodarkę, poniekąd także stała się wczesną ofiarą kilkanaście lat temu.
Czy jest prymus w Trójmorzu? Ja bym powiedział, że takim prymusem mogłaby być Polska w pewnym zakresie, bo naprawdę bardzo dużo się dzieje. Rozwijane są technologie, rozwijane są nawet regulacje, nawet prawodawstwo, nawet zdolności, można powiedzieć cyberzdolności w zakresie państwa, bo ma powstawać ramię cyber w policji. Mamy dosyć dobre zespoły reagowania, bardzo dobre w sumie, zespoły reagowania na incydenty CERT-y. Rozwijamy cyberarmię, rozwijamy eksperckie centra. Więc pytanie jest takie, czy Polska mogłaby się stać takim hubem także z uwagi na rozmiar swojej gospodarki. Do tego potrzebna byłaby polityczna zgoda i polityczna motywacja, bo to by musiało być ustalone jako cel polityczny, czyli strategiczny państwa, że my to robimy, my robimy środki. Do tego potrzebne byłoby decyzje i ustalenie odpowiednich priorytetów. To by była pewnego rodzaju długa droga. Można by po prostu uporządkować pewne rzeczy i pewne inicjatywy, które już teraz zachodzą, dodać do nich inne, na przykład w jakiś odpowiedni sposób ustawić się wobec rozwoju takich rzeczy jak sztuczna inteligencja, czy też technologie kwantowe, co będzie być może coraz popularniejsze w kwestiach polityki technologii. W taki sposób Polska mogłaby się stać liderem, ale nie będzie tego, jeśli nie będzie tej decyzji, jeśli nie będzie wdrożeń, jeśli nie będzie rozwoju infrastruktury, sprzętu, oprogramowania. Nie mówię tutaj o zakresie firm prywatnych, sektora prywatnego, bo to się rozumie samo przez się, ale to nie jest coś, co państwo może nakazać. Tutaj może tylko stymulować.
Słuchają nas też przedstawiciele administracji państwowej, rządowej. Wydaje mi się, tak zakończę, bardzo ważna kwestia to przede wszystkim ponadpartyjna zgoda na określenie właśnie tego kierunku, no, w kontekście właśnie bezpieczeństwa. Panie doktorze, bardzo dziękuję za spotkanie, za wiedzę i dziękuję.
Dziękuję.